Słowa Ewangelii według świętego Jana. Zapisane są w 6 rozdziale tejże Ewangelii, wersety od 51 do 58. Jezus powiedział do Żydów: Ja jestem chlebem żywym, który zstąpił z nieba. Jeżeli ktoś spożywa ten chleb, będzie żył na wieki. Chlebem, który jadam, jest moje ciało wydane za życie świata. Sprzeczali się między sobą Żydzi, mówiąc: jak on może nam dać swoje ciało do jedzenia? Rzekł do nich Jezus: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, jeżeli nie będziecie jedli ciała Syna Człowieczego, ani pili krwi Jego, nie będziecie mieli życia w sobie. Kto spożywa moje ciało i moją krew pije, ma życie wieczne, a ja go wskrzeszę w dniu ostatecznym. Ciało moje jest prawdziwym pokarmem, a krew moja jest prawdziwym napojem. Kto spożywa moje ciało i krew moją pije, trwa we mnie, a ja w nim. Jak mnie posłał żyjący Ojciec, a ja żyję przez Ojca, tak i ten, kto mnie spożywa, będzie żył przeze mnie. To jest chleb, który z nieba zstąpił. Nie jest on taki jak ten, który jedli wasi przodkowie, a poumierali. Kto spożywa ten chleb, będzie żył na wieki. Oto słowo Pańskie. Moi drodzy, kiedy uważnie wsłuchujemy się dzisiaj w to słowo, na początku możemy powiedzieć, że odkrywamy miłość Boga, która obdarowuje człowieka tym wszystkim, co człowiek potrzebuje do życia. Co jest potrzebne do życia? My mówimy, że do życia jest potrzebny pokarm. Żeby człowiek mógł żyć, potrzebuje jeść. Ale żeby człowiek mógł żyć, potrzebuje celu życia. Musi wiedzieć, po co żyć. Musi wiedzieć, dokąd idzie jego droga. Musi wiedzieć, co go czeka.
Ale też kiedy zastanawiamy się nad tym, co jest jeszcze człowiekowi potrzebne do życia, oprócz posiłku, oprócz celu, człowiek nie może żyć sam. Pamiętacie pierwsze zdania w Biblii, kiedy Bóg patrzył na tego swojego Adama i powiedział tak prosto i zwyczajnie, to nie jest dobrze, żeby Adam był sam. I potem te wszystkie inne rzeczy, które stworzone zostały, pokazały, że to nie daje mu szczęścia, że to nie daje mu pełni. I dlatego my mówimy, że człowiek potrzebuje drugiego. Na poziomie Kościoła mówimy, człowiek potrzebuje wspólnoty. Potrzebujemy do życia, potrzebujemy innych, do życia z wiary, do życia w wierze. Potrzebujemy innych. I teraz, kiedy myślę, że w tym gronie mogę się na sobór powoływać, nie? To tak myślę, że tutaj możemy, nie? No bo to właśnie Sobór Watykański II wypowiedział te piękne słowa, że spodobało się Bogu zbawić człowieka nie w pojedynkę, z pominięciem relacji, ale spodobało się Bogu zbawić człowieka we wspólnocie. My dzisiaj powiemy we wspólnocie Kościoła. Czyli jest pragnieniem Pana Boga, żeby to ta droga człowieka tu na ziemi dokonywała się we wspólnocie z innymi wierzącymi. I teraz o tym wszystkim zobaczcie, o tym wszystkim dzisiaj mówi nam Słowo Boże. O tych wszystkich potrzebach, które zostają przez Pana Boga zaspokojone. Jeżeli patrzycie do tej Księgi Przysłów, to w niej widzimy Salomona, który z takim, wiecie, z taką wielką otwartością przytacza to słowo odsłaniające serce Bożej mądrości, która przedstawia się jako gospodyni, jako gospodarz, który szykuje ucztę. Najpierw szykuje dom, potem zwierzęta szykuje, wino, stół zastawia, służących wysyła. I to jest, wiecie, to jest niesamowity obraz, który pokazuje zaangażowanie Boga.
Żeby zgromadzić na uczcie. Bo ta mądrość to jest hipostaza, to jest osoba Boga, to jest Boża osoba, to jest Syn Boży przed wcieleniem. Tak wielu biblistów mówi, że w Starym Testamencie mądrość Boża jest zapowiedzią Mesjasza, tego, który jest mocą i mądrością od Pana Boga. Czyli zwróćcie uwagę na to, ile jest tutaj wysiłku złożonego, ile jest wysiłku, ile pracy wykonanej, żeby przyszli. I teraz niezwykłe jest to, do kogo jest to słowo zaadresowane. Kto jest zaproszony? Komu brak rozumu, powiedzcie. Niech przyjdzie. Chodź, nasyć się moim chlebem. Prostaczek niech przyjdzie. Dlaczego tacy adresaci? Bo oni może by nie wpadli na pomysł, że potrzebują. Bo czasami człowiek może się, przepraszam za wyrażenie, jakimś erzacem karmić. Ja myślę, że rodzice, którzy tu jesteście, na pewno macie doświadczenie tego, jak chipsy są takie smaczne w pewnym wieku, jak chipsy mogą zastąpić wszystko. I wtedy dziecko może to, czy młodsza młodzież może brać to, karmić się i potem nagle, no to zjedz jedzenie. No jak to? No przecież jestem najedzony. No takie prosta obserwacja i ten Boży mały biedaczek nie wie, że za pół godziny będzie głodny. I to samo tamten biedaczek, o którym ta mądrość Boża mówi, przyjdź. Bo on może sobie nie zdawać sprawy, że potrzebuje tego pokarmu, który Boża mądrość mu naszykowała. Z drugiej strony, dla nas, którzy słuchamy dzisiaj tego pięknego słowa, to nam pokazuje, że w naszym sercu nie może się dokonać skreślenie kogokolwiek. To, co jest przygotowane przez Bożą mądrość, jest dla każdego człowieka. Każdy znajdzie tam coś dla siebie. Każdy znajdzie tam jakąś dla siebie cząstkę pokarmu. A jeżeli spojrzycie chleb i wino, to zobaczycie, że mamy do czynienia z podstawowym pokarmem. Takim podstawowym, który jest dla człowieka w tamtym kontekście kulturowym jest potrzebny.
I teraz to jest to pierwsze, to, co nam słowo pokazuje. Widzimy o tym pokarmie, o którym jest mowa. Potem Jezus w Ewangelii przedstawia siebie i mówi o tej najwyższej jakości tego pokarmu. On daje siebie. On mówi, że On jest życiodajny. Że to On w tym wydaniu siebie, w tej męce śmierci, zmartwychwstaniu, w tym daniu siebie, to On jest najistotniejszy, to On jest tym życiem. To z Niego czerpiemy Jego życie, te słowa o ciele, o krwi, czyli ta osoba Jezusa jako dar, jako pokarm, jako ten, dzięki czemu, dzięki komu człowiek może żyć i nie umrzeć. I tutaj oczywiście, kiedy patrzymy na to słowo, to nieraz żeśmy już sobie mówili, że i słowo Jezusa, i Eucharystia, i w tym wszystkim, i osoba Jezusa, to cały siebie w różny sposób daje. To jest pokarm. I teraz list do Efezjan, moi drodzy, pokazuje, jak bardzo potrzebna jest wspólnota, żeby człowiek mógł żyć. Jak bardzo potrzebna jest wspólnota w bardzo konkretnym kontekście. Czy zwróciliście uwagę, jak zostaje opisany czas, w którym Paweł pisze list do Efezjan? Wyzyskujcie chwilę sposobną, bo dni są złe. Kiedy on pisał te słowa, to był trudny czas. To był czas, kiedy uczniowie Jezusa doświadczali różnych zmagań. I ze strony synagogi, ze strony lokalnych rzymskich urzędników, to tam w oddali gdzieś szykowały się prześladowania czasów Nerona. To był czas, kiedy też wspólnoty jakoś miały też kruchość między sobą. Ale jeżeli my dzisiaj czytamy to słowo i próbujemy zapytać siebie, co to znaczy dzisiaj, że dni są złe? Czy my możemy tak powiedzieć, że żyjemy w świecie, w którym dni są złe? Czyli, że jest, możemy tak powiedzieć, że nastąpił jakieś takie wycofanie się. Wielu ludzi wyszło ze wspólnoty Kościoła. Na ile w nim byli, nie wiem. Jeżeli patrzymy na wojnę jedną, drugą, trzecią, na głód, który jest w świecie, To są dni Boże, tak. Ale to są dni, w których widzimy, że gdzieś, no, słuchajcie, to na naszych oczach się dzieje wojna w Izraelu. To na naszych oczach się dzieje. My nie wiemy, jak się ona rozleje. Zobaczcie, to tak przepraszam, bo wy może nie, ale no tak osłuchaliśmy się z tym. A Paweł dzisiaj mówi, dni są złe. On nie mówi po to, żeby postraszyć, tylko mówi po to, żebyśmy byli, nie bądźcie nierozsądni, lecz usiłujcie zrozumieć, co jest wolą Pana. Czyli w tym, mając świadomość tego, będąc we wspólnocie, razem rozeznajemy, razem szukamy. Po to studiujemy Pismo, żeby zrozumieć, co jest wolą Pana w tym czasie, w którym nam przychodzi żyć. I kiedy on dalej mówi, winem się nie upijajcie, bo to jest przyczyną rozwiązłości, no to oczywiście ktoś może powiedzieć, nie upijam się winem, ale czym innym się człowiek, przepraszam za prostackie wyrażenie, może się znieczulać. Może coś innego zajmować jego ducha. Że zamiast słowem, hymnami, pieśniami pełnymi ducha, żeby siebie napełniał, żeby swojego ducha napełniał, to może czymś innym tego ducha napełniać. I dlatego zobaczcie, my otrzymaliśmy ten dar od Pana Boga, że tutaj jesteśmy. Zobaczcie, my mamy siebie, jesteśmy, tak możemy powiedzieć, od najmłodszych do najstarszych, po to, żeby być tym znakiem, że razem jesteśmy oparciem dla siebie. Że my, dziadusie, my starsi już, no tak, no nie mówcie, że się nie cieszycie, jak widzicie, że wnuki czy dzieci wasze przy Panu stoją. Czy może być inna radość dla babuni, dla dziadka, kiedy widzi, że wnuk, wnuczka, łapki w klapki i do Pana Boga, nie? No to nie ma nic. A jeżeli jeszcze masz w domu nastolatka i widzisz, że on bierze i sobie studium biblijne robi, nie? Oczywiście krew się w żyłach gotuje, że nie robi tak dobrze, jak ty byś to zrobił, ale niech cię ręka boska broni powiedzieć mu, że lepiej to zrobisz, nie? Ale kochani, ja wam to, zobaczcie, to jest ten wymiar wspólnoty, która szuka woli Bożej.
Po co cel? Po co to robić? Po co się karmić? Po co badać wolę Bożą? Po co dziękować za wszystko Bogu? Bo chcę iść do nieba. Po to, żeby iść do nieba. Żeby mimo złych dni, mimo tego wszystkiego, co może być trudne, opcja nasza jest opcją nieba. I dlatego nieraz będziecie słyszeli, że jesteście pielgrzymami nadziei. Nie tylko dlatego, że ojciec Franciszek zapowiada rok jubileuszowy, nie tylko dlatego, że nosimy w sobie pamięć o tym, co ma się wydarzyć, ale dlatego, że jesteśmy ludźmi nadziei, że jesteśmy tymi, którzy idą jak w pielgrzymce wiary, aby dotrzeć do nieba. Myślę, moi drodzy, na koniec z Psalmu 34, werset 2. Będę błogosławił Pana po wieczne czasy. Wstępem jest błogosławieństwo, uwielbienie Boga tutaj, na Eucharystii, w codziennym życiu. Ciąg dalszy nastąpi w niebie. To jest to powietrzne, powietrzne czasy. I tego pragnienie możemy w sobie nosić, o to możemy Pana Boga prosić, a Duch Boży przychodzi i rozwiązuje nasze języki. Tutaj, a tam już nie będzie potrzeba rozwiązania języków przez Ducha, bo kiedy będziemy Go widzieli twarzą w twarz, to z serca popłynie to uwielbienie. Amen.